Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając godzinie ciasteczku dali się. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
To teraz będzie taka nasza opowieść, w której uczestniczyli będą Emma i Paul, którzy chodzą do przedszkola i którzy przez cały czas Adwentu czekali na Boże Narodzenie, na Wigilię, na Mikołaja, tak? Emma i Paul. Bajce. Popatrzcie. I w naszym teatrze. Adwent i Boże Narodzenie z Emmą i Polem. Adwent, zima, Boże Narodzenie kojarzy nam się z czym? Ze śniegiem, tak? Emma i Paul wyruszyli tutaj sobie, wzięli sanki, łyżwy, narty, poszli sobie biegać i lepić bałwany. Czy u nas jest śnieg? Słuchajcie, nie, w tym roku nie ma tak dobrze, śniegu nie ma, no ale zawsze sobie ten śnieg można wyobrazić.
Nie.
Natomiast nasze skojarzenie jest takie, że przed Bożym Narodzeniem powinien padać śnieg. Adwent liczy 24 dni i 4 tygodnie i każdą świecę, słuchajcie, na początku tygodnia zapalamy. Więc jeżeli rozpoczyna się grudzień, pierwszy tydzień Adwentu, w naszym wieńcu adwentowym zaczyna płonąć jedna świeca. Patrzcie, trzy pozostałe się nie palą, bo mamy pierwszy tydzień Adwentu, tak? W tym pierwszym tygodniu Adwentu, oprócz wykonania wieńca, zapalenia pierwszej świecy, możemy wykonać co?
Kalendarz z niespodziankami.
Kalendarz adwentowy, bardzo dobrze. Na każdy dzień Adwentu tu w naszym kalendarzu jest przygotowana niespodzianka. Czy ktoś ma w domu taki kalendarz? I codziennie jedną niespodziankę odpakowujecie? Tak jak mówi dzień tygodnia. A co jest? Gabrysiu, a co jest w twoim kalendarzu?
Dzwoneczek i kaczuszki.
Piękny. Robiłaś z mamą, czy to masz gotowy?
Mam gotowe.
Masz gotowy. Który dzisiaj mamy dzień miesiąca? Kto wie? Który jest dzisiaj?
Ja wiem. 20.
Dzisiaj jest 20, więc popatrzcie. Następna plansza, sprawdzamy, co się dzieje w czasie Adwentu. Popatrzcie. Ile świec płonie? 4.
4.
Asia, zapal świecę czwartą. I cóż dzieci robią w czwartym tygodniu Adwentu? Ktoś widzi i ktoś wie?
Ja wiem. Oglądają
Szopkę.
szopkę.
Zgadza się, popatrzcie. Kto chce, może podejść i zobaczyć naszą szopkę. Oglądamy następną planszę.
Jezu.
Nadal palą się 4 świece, a dzieci spędzają czas na czym? Oglądaniu szopki.
Na ciasteczka.
Wyciągają rzeczy z kalendarza adwentowego dzień po dniu.
Czas oczekiwania jest bardzo trudny dla dzieci. Już teraz ile dni nam zostało? Liczymy. Dzisiaj jest 20. Ile jeszcze dni? Kto policzy? No liczymy. Jeszcze czeka nas sobota, niedziela, poniedziałek i wtorek.
Niedziela. Poniedziałek.
I we wtorek jest ten najważniejszy dzień. Czy kupić takie kolorowe wstążki? Tak. Zobacz, bombka jest? Jest? Ładna, świeci się. Więc ten czas adwentu, czas oczekiwania Bożego Narodzenia możemy spędzić na wykonywaniu czego? Ozdób choinkowych, prawda? Nie zawsze wszystkie ozdoby można kupić. Ale ja widzę, co one robią. Popatrzcie, coś bardzo ważnego. Czyli piszą co?
List.
List. Kto napisał list? Pisał list.
No.
Ale dużo. A kto nie umiał pisać, to co zrobił?
Narysował.
Ale dobra, krótka wypowiedź, co kto zamówił? Kto pamięta? Najważniejszą rzecz.
Monster.
Dostaję prezenty. To się bardzo cieszymy. I spójrzcie, co nas czeka na następnej planszy. Czy to już? Czy to już? Tak, to już. Słuchajcie. Co wtedy się dzieje, gdy idzie święty Mikołaj? Przećwiczymy, słuchajcie. Co się dzieje?
Dzwoni dzwonek.
Najpierw dzwonią dzwoneczki, zapala się na niebie pierwsza gwiazdka.
Gwiazda.
Dzwoni dzwonek?
Nie.
No ja nie wiem, co z tym Mikołajem. No!
Dzień dobry, dzieci.
O, chcesz na żółwiu siedzieć? Chcesz? To skocz na chwilę sobie siądziesz żółwia. Nie? Ty chcesz na żółwia? To siądź. Aksiu!
Ja usiądę koło ciebie.
Ale usiądę koło ciebie. To nie ma pufy, może na żółwiu.
Tam jeszcze są krzesełko i ten.
Gabusiu, Gabusiu, będziesz oglądać przedstawienie najpierw, wiesz?
Tam z tyłu, ale to jest dywan jeszcze.
No, a zobaczysz.
Siadaj na dywanie. To nie chce wejść?
No,
Chodź, poczekaj. Chodź, daj łapkę.
za chwilę opadnie roleta, będzie przedstawienie, a później będziemy z nimi
Siadaj tu na żółwiu. Na żółwiu sobie usiądź.
Okej.
razem.
Agata, podaj tam to krzesełko, co?
Czekajcie, dziewczynki. O, dajcie mi taboretkę.
No, ale mogę pani kurtkę zdjąć? Tutaj może. Która tu dziewczynka płakała?
A później dzieci zmęczone tymi przeżyciami, tak? Zmęczone, zmęczone, bardzo zmęczone, idą spać, zapewne z nowymi zabawkami, a nad nimi świeci jaka gwiazda? Kto to wie?
Betlejemska.
Betlejemska gwiazdka. I taka to była nasza opowieść.
Betlejemska gwiazdka.
Posłuchajcie, nasza opowieść o Emmie i Polu. Jednocześnie poznaliście parę zwyczajów adwentowych, chociaż mam wrażenie, że doznaliście i bardzo się cieszę. I to jest koniec naszego przedstawienia.